Cześć wszystkim.
O.
Dzisiaj goszczę trójkę e, członków i członkiń Poznańskiego Towarzystwa Miłośników Tolkiena Drużyny Pyrlandii. E, cześć Nito.
Hej!
Cześć Parlimanie.
Dzień dobry.
Cześć Bombadilu.
Rajgowanen.
Słuchajcie, od trzech lat organizujecie Tolkien Reading Day w Poznaniu. Czy moglibyście opowiedzieć jego historii, historię?
Od czego by tu zacząć? Ale...
Zaczęło się trzy lata temu takim jednodniowym eventem, tak?
E, no to nie był jednodniowy event. To ogólnie chodziło o dwa dni. Jakby planowaliśmy na początku zrobić coś jeszcze mniejszego, ale wyszło właściwie dwa dni konferencji i tak już zostało, że będą dwa dni. Tak mniej więcej było. O ile dobrze pamiętam.
Nie wiem, zaczęło się od, te, się od tego, że tak naprawdę mieliśmy robić Dzień Czytania Tolkiena. Chyba jeszcze wtedy pracowałem w Jedynce, w Jedynka i i zaprosiliśmy Stanów, jeżeli dobrze pamiętam, ale nie wyszło, bo wybuchła pandemia. Potem robi, i robiliśmy wtedy z Noratem, Bartkiem Fornosem robiliśmy online przez Instagram, a w następnym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, już z góry założyliśmy, że będzie online.
Online.
Jagoda przywiozła z Niemiec torbę i poszła do dziekana na jakiś tam ten, bo się okazało, że dziekani też są fanami Tolkiena i zaprosiła, wskazała im ten. Po, po tym spotkaniu na Zoomie dziekan poprosił o kontakt. No i tak się zaczęło tak naprawdę, żeby od nowego roku robić, się uda, żeby robić na Wydziale Historii.
Bo ja jeszcze mam takie pytanie, z tego co dobrze pamiętam, to wy takie czytanie Tolkiena wcześniej mieliście w bibliotece, tak? Czy w jakimś takim miejscu się spotykaliście i czytaliście wspólnie, nie?
Tak, to przez, przez dwa lata robiliśmy w Schronie Kultury Europa. To jest taki, taki osiedlowy mm, dom kultury zlokalizowany na poznańskiej Wildzie w dawnym schronie pod jednym z bloków. I tam przez, przez, przez znajomości właśnie z jedną z osób, która to prowadzi, dwa lata z rzędu żeśmy tam organizowali, no ale potem właśnie chcieliśmy to przenieść do, do księgarni, gdzie pracował Bombadil, no ale to nie wyszło ze względu na to, że wybuchła pandemia, no i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy w tym momencie, czyli
No właśnie, jesteś, jesteście na Wydziale Historii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
na Wydziale Historii U A M w tym momencie.
No i powiedzcie mi, czy wy jesteście jedynym organizatorem Tolkien Reading Day, czy to jest wspólnie z uniwersytetem?
No tak ogólnie to współpracujemy z wydziałem i głównie z dziekanami, więc można powiedzieć, że jesteśmy głównymi koorganizatorami. Ale robimy więcej.
Się współorganizatorami tak naprawdę.
Robimy tak jak było.
Czyli inaczej, wydział, wydział do, udaje, udziela nam przestrzeni, miejsca, czasu.
Powiedzcie mi,
My, i no i oczywiście tam pewne tam rzeczy formalne, a my załatwiamy, że tak powiem, resztę, tak? Czyli prelegentów, panelistów, pay, gości specjalnych.
Zapraszać.
Powiedzcie mi, yy, to kogo skierowany jest yy, yy, Tolkien Reading Day? No to nie jest profesorem Wiecie, czy to jest dla
Każdego. Do każdego.
No.
miłośników, czy to jest dla początkujących osób, czy już takich zaawansowanych?
Bym powiedział, że nie tylko do fanów, ale i też do ludzi, którzy chcą się po prostu zainteresować tym tematem.
Long story short, no jakby Tolkien Reading Day jest dla każdego, kto chce przyjść, poczytać, posłuchać albo po prostu zobaczyć coś innego, albo zrobić coś ciekawszego w weekend niż tylko siedzenie przed, przed ścianą i gapienie się w nią i kontemplowanie cicikowo-kanarkowego koloru.
Ja bym to dał na reklamę, ni to.
Tak. Chętnie dodać.
<laughs> Słuchajcie, powiedzcie mi, czy to jest wydarzenie bezpłatne?
I było się słychać, Sławek.
Tak ogólnie to tak, jest bezpłatne, jeśli nie liczymy kosztów dojazdu, a prawdopodobnie większość osób, która dojeżdża, to ma pekę, więc tak, ogólnie jest bezpłatne.
A słuchajcie, coś jeszcze miałem powiedzieć. Czy to można powiedzieć, bo, że to jest konwent, czy nie?
Eee, nie, to jest konferencja, więc daleko temu chyba do konwentu.
Konferencja, dobra.
Aczkolwiek patrząc na to, co się dzieje, to może kiedyś to się rozrośnie.
Powiedziałbym, że powoli może idziemy w tą stronę. Na razie jeszcze trzymamy się tych ram tego podstawowego założenia, czyli konferencji studencko-doktoranckiej.
No właśnie, tutaj mam takie pytanie, że wasze wydarzenie trochę ewoluuje.
Konwent.
I przez te trzy lata można zobaczyć, jak to ewoluuje, jak coraz więcej gości przyjeżdża na wydarzenie.
Hmm.
I powiedzcie mi, jak patrzycie na swoje dziecko po każdej edycji?
Eee, <laughs> po samym wydarzeniu wszyscy jesteśmy tak, że tak powiem, zmęczeni, że mamy takie, jest, dobrze wyszło, fajnie, co dalej?
Jak to się mówi teraz, dowieźliśmy.
Piwo.
Za każdym razem dowieźliśmy, więc radość na pewno
Patrzymy na nie jak na, dzie- jak na dziecko bardzo specjalnej troski.
lekko, lekko ułomne, lekko ułomne, ale, ale jak najbardziej urocze,
Autystyczne.
fajne, sympatyczne i generalnie rzecz biorąc poruszające serca, że tak powiem.
A powiedzcie mi, e, czy z każdym rokiem przybywa osób, które zainteresowanych twórczością profesora Tolkiena?
Czy przybywa? Trudno określić, ale na pewno jest rotacja. Nie jest tak, że mamy stałą, stałą ekipę, która nam przyjeżdża. No wiadomo, jest parę osób, ale tak ogólnie to jest rotacja i są nowe osoby, które się tym interesują, więc można powiedzieć, że przybywa, chociaż nie są obecne fizycznie.
A powiedzcie mi, kim są inni organizatorzy biorący udział? Bo, bo tam y, słynne jest u was zdjęcie tych czterech, y, y, tych czterech banerów, nie wiem, proporców wywieszanych tam na Wydziale Historii Uniwersytetu. Y, Kto to jest, kto, kto to was przyjeżdża?
To są nasze sztandary robione, wykonane ręcznie przez nasze dziewczyny, które się zajmują grafiką, czy artystki. To są sztandary normalnie ręcznie robione.
No tak, ale to jest tak.
To są sztandary, to są sztandary Gondoru, Rohanu, Mordoru i Isengardu. To nie są jakichś innych grup, tylko to są po prostu ze Śródziemia sztandary.
No bo to... Nie, no, no nie mówcie mi,
Chorągiew.
Tak.
przecież tam drużyna Pyrlandii jest na nim. No kurde, ja trzy lata to śledzę i cały czas jestem przekonany, że wy macie tego konia Rohanu, to jest wasze...
Nie. Nie. Nie ma. Tam jest po prostu rohański biały konie, a nie nasz kozioł.
Ja pierdzielę, ja to jak się...
Tak, to nie jest nasz koziołek.
Ale ja się patrzę na tego konia, ja to myślę, że to drużyna Pyrlandii jest i myślałem, że to jest jeszcze Fornost, tak?
Wiesz czemu? Wiesz czemu? Ponieważ, ponieważ nasze, ponieważ nasze logo i nasze barwy to są tak naprawdę bardzo mocno inspirowane z tym sztandarem Rohanu, ale też Hobbitonem, no bo czy, czy tym w Bri, bo przecież zielony ten rozbrykany kucykiem też
Kolory się czekają.
Zbiegany kucyk.
jest konik na... Tak, a u nas, no a Rohan no to ma tego białego konia na zielonym ten, no to, to też jest taka inspiracja dla, do naszych, możemy powiedzieć, barw. Więc jak najbardziej jest tutaj nawiązanie, natomiast to jest wszystko ze Śródziemia po prostu.
Słuchajcie, ja byłem święcie przekonany, że te banery to właśnie nawiązują do tych, do innych tych organizacji, które są w Polsce i z którymi współpracujecie, że to są wasze.
Nie, to nasze banery.
To, to taka jest oficjalna wersja, tak? Tak, taka jest oficjalna wersja. Właśnie dopisaliśmy lore, dziękuję.
<laughs> A powiedzcie mi, a to są tkane ręczne te banery?
Malowane chyba.
Malowane?
Malowane.
Malowane, malowane na materiale, tak, ręcznym.
S- słuchajcie, event się odbywa zawsze w tym samym czasie?
Staramy się mniej więcej w tym samym czasie. No, następna, już popro- pozwolę sobie zapowiedzieć, edycja będzie w troszeczkę innym terminie, ale tylko troszeczkę.
Aha, rozumiem, dobra. No właśnie, w przyszłym roku będę starał się przypomnieć ten wywiad, jeżeli nie, to jeszcze nagramy jeden, żeby was przypomnieć, że ten, może ktoś się raca teraz by pojechał. I powiedzcie mi, czy wasze wydarzenie można zobaczyć w internecie od pierwszego, od pierwszej edycji, czy jak to jest?
Wszystkie, wszystkie prelekcje były nagrywane w osta- na wszystkich poprzednich edycjach, więc wszystko jest na kanale Drużyny Pyrlandii na YouTube.
Na YouTubie. A po...
Można nadrobić.
Można natropić. Kim byli goście specjalni do tej pory u was na wydarzeniach? Tego pytania nie ma, ale też by się przydało. I co się tam, i co się tam odbywa na tym wydarzeniu?
Dużo rzeczy.
Bo rozumiem, że w tym, w tym roku byli rycerze.
Mnóstwo.
W zeszłym roku chyba rycerzy nie było.
W zeszłym roku mieliśmy koncert.
Tak, w tym roku byli zaciężni. E, powiedzmy, że w cudzysłowie to był mój pomysł, raczej to był totalny przypadek, który się wydarzył, albowiem kolega, e, że tak powiem, z klimatów Reko, e, właśnie się z nim dogadałam tak od słowa, od słowa, od słowa do słowa i wyszło tak, że mieliśmy ekipę zaciężną e, na tegorocznej edycji i przyjechali, pokazali się, e, że tak powiem, w ładnych, błyszczących zbrojach, ale nie tylko, że tak powiem, tam sobie byli, ale też trochę pokazali, jak to drzewiej bywało w czasie, że tak powiem, walk. Kilka pojedynków zostało stoczonych. I powiem szczerze, że wyszło to totalnym przypadkiem i nie ukrywam, bardzo mnie to ogrzało w serduszko, albowiem Wydział Historyczny raczej takich rzeczy jeszcze nie widział.
A jak to nie widział? Nie było tam nigdy wydarzeń takich rekonstrukcyjnych?
Słyszałam, że ponoć byli kiedyś, ale to było dawno temu i nieprawda, zatem jesteśmy pierwsi, dziękuję.
A powiedzcie mi...
Uzurpujemy się.
<laughs>
Rekonstruktorzy się zdarzali, ale, ale nie dosłownie rycerze w pełnych płytowych zbrojach, tylko raczej jacyś rekonstruktorzy w strojach codziennych czy w mundurach powiedzmy z dwudziestego dziewiętnastego wieku.
Cywile. To ty cywile, powiedz.
Cywile, a nawalających się puszek jeszcze nie mieliśmy.
Mieliście koncert?
No.
W zeszłym roku, tak, był koncert.
A w tym roku nie było koncertu?
Karfiarki. W tym roku mieliśmy no, pasowanie na rycerza, właśnie przez, przygotowane przez rycerzy z Koronki Zaciężnej. Mieliśmy też sesję R P G, którą poprowadziła nasza znajoma z Imaginarium R P G. Mizu, jeżeli słuchasz, to pozdrawiamy. No i oczywiście cały punkt programu, można powiedzieć, od pierwszej edycji, czyli pytanie dotyczące historii tłumaczeń dzieł Tolkiena w Polsce. W tym roku gościliśmy dwie tłumaczki. Trzeci była z nami Agnieszka Sylwanowicz. Po raz pierwszy była z nami Katarzyna Staniewska, która nam opowiadała w tym roku o poezji Tolkiena i o tłumaczeniu poezji Tolkiena. Mieliśmy też oczywiście też już taki, można powiedzieć, że stały bywalec, profesor Michał Leśniewski, jeden z najwybitniejszych znawców, badaczy świata Tolkiena w Polsce, znany w fandomie jako Mumakil albo M L. Jest to już też taki, można powiedzieć, stały, stały bywalec naszych eventów.
Ale z tym wybitnym to bym się domyśliła, że już słyszę to jego, a weź przestań.
Tak, M L ma to do siebie, że za każdym razem powiedział, że to są jakieś tam, jak zwykle, stek bzdur i kłamstwa, więc... <laughs>
Mówię kalumnie.
Tak.
A powiedzcie mi, czyli w przyszłym roku wydarzenie będzie organizowane w innym trochę terminie, ale się odbędzie.
Oczywiście, że się odbędzie. Jak naj...
Tak, to też będzie marzec, tylko po prostu dwudziesty piąty wypada jakoś chyba we wtorek, czy, czy, czy coś takiego, więc to będzie znowu piątek, sobota, ale to będzie wypadało chyba dwudziesty, dwudziestego pierwszego marca bodajże.
Rozumiem.
To był dwudziesty pierwszy, dwudziesty
dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, jeśli dobrze
dwudziesty pierwszy,
drugi.
pamiętam.
dwudziesty drugi, o właśnie.
Rozumiem. A powiedzcie mi jeszcze o planach, może sobie porozmawiamy trochę później, ponieważ ten wywiad ma w ogóle przypomnieć, przybliżyć yy, czytelnikom albo słuchaczom organizowane przez was wydarzenie. I powiedzcie mi, yy, czy, czy, czy też organizujecie jakieś wydarzenia w, na tym Tolkien Reading Day, które przybliżają yy, książki, publikacje, które wychodzą na temat twórczości profesora w ostatnim czasie na przykład? Czy się skupia...
Zależy też od tematu przez Tolkien Society, ale przede wszystkim prelegenci, którzy przyjeżdżają do, do nas i opowiadają, opowiadają, mają przygotowane swoje tematy dotyczące świata Tolkiena i jakby zestawiają świat Tolkiena z, powiedzmy, z szeroko pojętą europejską literaturą i kulturą na przykład. Więc z różnych perspektyw nam opowiadają i to, co się zasadniczo robi w Tolkien, w tolkienistyce. Tak.
A powiedzcie mi, a czy, czyli każde wydarzenie, które organizujecie, organizujecie tak, jakie jest wytyczne tego stowarzyszenia z Wielkiej Brytanii, tak?
W momencie, kiedy pojawia się temat danego, danego Tolkien Reading Day, no to w tym momencie wiadomo, że ludzie, którzy chcą prelegować, muszą zgłosić prelekcje związane z tematem, który Tolkien Society zaproponowało, albo gdzieś krążące powiedzmy dookoła. Bo to nie jest tak, że mamy zawsze sztywno tylko prelekcje na temat związany z, te, z Tolkien Reading Day, też takie, które są gdzieś powiedzmy oboczne.
Głównym wyznacznikiem jest, żeby było związane z Tolkienem, a jak się będzie wiązać z Tolkienem, to już inwencja trochę naszych prelegentów, ale nie jesteśmy zamknięci na jeden tylko, w cudzysłowie, temat, bo, bo to by było trochę dziwne i bardzo nietolkienowskie.
A powiedzcie mi, skoro jesteście przy...
Po prostu nie lubimy się, nie lubimy się ograniczać.
A, skoro jesteście przy prelekcjach, kiedy, kiedy ogłaszacie napór na prelekcję? Kiedy zacząć śledzić, że startujecie z wydarzeniem? Czy to jest luty, styczeń, jak to wygląda? Czy
Tak ogólnie to już zaczynamy, <laughs> więc zgłoszenia do drużyny Pyrlandii tutaj przyjmujemy.
już teraz?
Zazwyczaj staramy się, tak, w tym, tym razem chcemy troszeczkę wcześniej już mamy zgłoszenia przyjmujemy, natomiast generalnie zazwyczaj staramy się zaraz po, po ogłoszeniu tematu przez Tolkien Society staramy się już mniej więcej iść w tą stronę, mieć już pomału przygotowywane plakaty i już ogłaszamy nabór, <laughs> że tak powiem, dla prelegentów. Ale tak, tak jak Nito powiedziała, w tym roku jednak już z dużym wyprzedzeniem zapraszamy do wzięcia udziału w przyszłym roku.
No, oczywiście abstrakty będziemy zbierać w momencie, jak będziemy mieli temat danego T R D. No na razie to jest po prostu takie na, na surowo, że ktoś jest chętny, no a potem już będziemy to wszystko doszlifowywać w swoim czasie, czyli gdzieś pewnie w styczniu, lutym.
Dobra, czyli rozumiem. A powiedzcie mi, a jak byście zachęcili do wzięcia udziału? Czy ma jakieś coś takiego, nie wiem, wyjątkowego, specyficznego w, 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 organizowane przez was, przez was w Poznaniu Tolkien Reading Day? Czy na taką skalę to jest jedyne wydarzenie w Polsce?
Nie słyszałam o innym podobnym.
Powiedziałbym, że jedyne, bo tak, każda ekipa robi troszeczkę inne, inne, inną konwencję Dnia Czytania Tolkiena, obchodów Dnia Czytania Tolkiena. Więc jakby myślę, że to też jest dosyć atrakcyjne, że no, chociażby z tego faktu, że właśnie też robimy to inaczej niż inni. Na pewno robimy to po swojemu, ale jakby dajemy też pełną swobodę naszym prelegentom o tym, co mówić. Dajemy im nawet, nawet nie trzymamy się jakoś sztywno tego, tych ram czasowych, bo czasami pozwalamy wydłużyć po prostu, jeżeli temat jest dosyć ciekawy, czy trwają pytania, czy... Natomiast wydaje mi się, że też warto przyjść do nas, ponieważ gdzieś to w bardzo fajnym miejscu, fajnym budynku, fajnej atmosferze dzieją się różne ciekawe rzeczy.
Budynek jest fajny, to bym uważał.
Mieliśmy zareklamować, a nie...
Jest na pewno przestronny. Przestronny.
I wygląda jak chłodnica.
Nie no, aż tak to nie.
Wygląda jak wygląda, ale, ale, ale ogólnie no, warto przyjść, bo, bo jesteśmy, jesteśmy
Wypraszam, chwila, moment. Panowie, dzięki nam budynek wygląda jeszcze lepiej.
Tak, ożywa, to prawda.
tak,
Natomiast muszę dodać jedną rzecz, bo zauważyłem, że kilka ekip w ciągu ostatnich powiedzmy dwóch lat mniej więcej zaczęło się troszeczkę wzorować jakby na tym, jak wygląda to nasze T R D, bo chociażby to, te, te obchody, które Śląski Klub Fantastyki razem z, mm, z ekipą z, z Rynu organizuje w Tolkienach, też zaczęły trochę tak wyglądać, że właśnie też jest część, część prelekcyjna, jakaś tam wystawka, więc jakby stałem się, mam wrażenie, jakimś wyznacznikiem tego, jak to dobrze ogarnąć, poprowadzić,
rzeczy w każdym razie.
Wyznaczamy standard?
zorganizować. Wy-, wyznaczamy pewne standardy. <laughs>
Może, po, może stajemy się jakąś inspiracją dla, dla innych ekip. Nie wykluczamy tego, a...
Czy już byśmy się nazwali tolkienowskimi influencerami?
Tak zatytułuję ten
Może.
Nie, nie lubię tego słowa, więc
wywiad.
<laughs>
Tak
Trochę się
nie
zatytułuję ten wywiad.
zapędzasz, ale,
nazywajmy się influencerami.
Tolkienowscy influencerzy.
ale jeśli wyznaczamy standard, to dobrze.
Tak, tak już pa-, Parliman mi,
Nie cierpię tego słowa, więc nie używajmy tego.
Tolkienowskie I S O. O.
Parliman mi tytuł podpowiedział. Słuchajcie. E, no i, e, e, no tak, no to w sumie już to chyba wszystko będzie. Nie będę też wam zabierał czasu. E, to dziękuję wam za ten wywiad.
My także pięknie dziękujemy.
Również dziękujemy.
Ja...
Dziękujemy i zapraszamy oczywiście na kolejne obchody Dnia Czytania Tolkiena. Warto przyjechać do Poznania i Pozna- warto śledzić fanpage, będziemy, wrzucamy filmiki z tegorocznego wydarzenia.
Warto śledzić fanpage,
W przyszłym roku będzie się również działo, więc będzie... Liczymy, że ta jedna atrakcja, którą, na którą liczymy, liczymy, że się uda, że się, że wypali. Ale nic na razie nie zdradzamy, bo na razie jesteśmy...
że będzie bardzo ciekawie.
Jeżeli to wypali, to będzie się działo.
Jeżeli to wypali, to, to tego, to tego jeszcze nikt, rzekłem, na wydziale nie widział i nie zobaczy.
Tego, tego Murykowego historykum na pewno nie widział.
Korekta. Jeśli to się uda, to myślę, że ten wydział jeszcze takiej rzeczy nie słyszał.
No nic, słuchajcie.
Na pewno, na pewno.
Ja wam powiem, że ja postaram się być w przyszłym roku, chociażby na to wydarzenie, o którym mówicie, a które jest na razie tajemnicą, bo możliwe już drugi raz takie rzeczy się nie zobaczy.
Także po-, zapraszamy. Ty masz być jako prelegent.
Jako prelegent przyjadę. No i dziękuję wam za ten wywiad.
Dziękujemy również.
Dzięki, dzięki piękne.
I dziękować.
Słuchajcie.